Wbijaj na sklepklubowy.com.
Witamy serdecznie prosto z Suchych Stawów. Jest z nami nowy nabytek Dumy Nowej Huty, były zawodnik klubów takich jak Ruch Chorzów, Stal Mielec i Odra Opole, Maciej Urbańczyk. Witamy Cię, Maciek.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
No i zaczniemy może tak humorystycznie. Jak u Ciebie z językiem czeskim, bo teraz w naszych mediach klubowych w komentarzach tam kibice wypytują jednak o czeski transfer, a tu chyba pozytywne zaskoczenie i doświadczony Polak.
Czeski język mi się podoba, jest zabawny, uważam, ale tylko kilka zwrotów znam, nic więcej niestety.
Okej, to na to jeszcze <laughs> może będzie pora. No i tak, trafiłeś tutaj do Hutnika i opowiedz może o kulisach tego transferu. Jak trafiłeś tutaj na Suche Stawy?
Tak jak wspomniałeś przed chwilą, mój ostatni klub to była Odra Opole. <clears throat> Tam nie do końca spełniały się moje oczekiwania, jeśli chodzi o występy w drużynie. Miałem mało możliwości gry i zdecydowałem się, żeby zmienić barwy i spróbować gdzieś indziej, żeby po prostu coś nowego poczuć, jakiś taki nową motywację i powalczyć o skład gdzie indziej. I się pojawiła opcja Hutnika i się na nią zdecydowałem i myślę, że to jest dobre rozwiązanie.
I czy były jeszcze jakieś inne oferty na stole, czy Hutnik był po prostu najkonkretniejszy?
Hutnik był najkonkretniejszy. Były jeszcze jakieś zapytania, ale właśnie nic takiego konkretnego i to było też dla mnie ważne, że tutaj ten sygnał był taki poważny z Hutnika, że jest zainteresowanie i dlatego się zdecydowałem.
Lwią część swojej kariery spędziłeś w wyższych ligach, ale masz też epizod w drugiej lidze. No trochę wody już w Wiśle upłynęło od tego momentu, ale jak wspominasz generalnie te rozgrywki i czego się spodziewasz teraz?
Pamiętam, że w tamtym okresie druga liga trochę inaczej wyglądała, bo nie było tych baraży i wydaje mi się, że pod tym względem teraz ta liga jest ciekawsza, że praktycznie do samego końca wiele drużyn jest jeszcze w grze o awans przez baraże, więc to wydaje się dużo ciekawsze. Na pewno ta liga jest wymagająca, mimo tego, że niższa, ale na pewno jest wymagająca. Myślę, że też pod względem fizycznym będzie trudna, dlatego jestem też na to gotowy.
No i tak tutaj w Hutniku już zaczynasz, można powiedzieć, nie od zera pod względem kontaktów z zawodnikami, bo w Mielcu spotkałeś się z Marcinem Budzińskim. Jak wspominasz współpracę z Budzikiem? Jesteś gotowy na kontynuację tej przygody?
Bardzo pozytywnie. Siedzieliśmy w szatni w Mielcu obok siebie, także mieliśmy ten kontakt bliski i no bardzo, Bardzo dobrze wspominam ten czas i cieszę się, że jest tutaj w szatni, bo też myślę, że przez to będzie mi trochę łatwiej.
To bardzo dobra wiadomość. I teraz może taka wiadomość też dla kibiców, bo plany na wiosnę wiadomo, że są dosyć ambitne. I co ty możesz zaoferować od siebie Hutnikowi i jakie stawiasz przed sobą cele tak indywidualnie?
No nie będę chyba oryginalny, jak powiem, że chciałbym jak najlepiej punktować razem z drużyną i żeby walczyć o jak najwyższy cel w tym sezonie i zobaczymy. Myślę, że też nie ma co się tak bardzo napinać i mówić o jakichś tam wielkich celach, tylko po prostu walczyć o solidne wyniki i oby się fajnie ten sezon zakończył.
I tego też będziemy Ci życzyć, więc zdrówka i dobrej formy.
Dziękuję bardzo.